Między innymi. Słuchacie Państwo podcastu Polskiego Memoriału, organizacji pozarządowej, która jest częścią Międzynarodowego Stowarzyszenia Memoriał, laureata Pokojowej Nagrody Nobla w 2022 roku. Memoriał od 35 lat zajmuje się dokumentowaniem historii mówionej, obroną praw człowieka i edukacją. Pracę tę kontynuujemy w projekcie Między Innymi, projekcie poświęconemu doświadczeniu ukraińskich uchodźców wojennych w Polsce. Zapraszamy do słuchania.
Dzień dobry. Zapraszamy do słuchania podcastu Polskiego Memoriału. I dzisiaj chcemy Państwu opowiedzieć o jednym z projektów Polskiego Memoriału, który zatytułowaliśmy Między Innymi. I najpierw się przedstawimy. Rozmawiam z Anią Gawino.
Dzień dobry.
Koordynatorką projektów Polskiego Memoriału, a ja się nazywam Anna Mirkes-Radziwon. Jestem przewodniczącą Polskiego Memoriału. No może na początek opowiedzmy, czym jest Polski Memoriał.
No to już opowiadam. Polski Memoriał jest częścią wspólnoty Międzynarodowego Memoriału, który od 35 lat zajmuje się m.in. dokumentowaniem historii mówionej. Mówi o losach ludzi, których dotknęły kataklizmy i represje. Międzynarodowy Memoriał ma tak zwane dwie nogi, dwa filary. Badawczy-historyczny i to jest na przykład tworzenie archiwum i pracę w obszarze praw człowieka. Właśnie za tą pracę Memoriał w 2022 roku otrzymał pokojową Nagrodę Nobla.
Warto dodać, że Memoriał powstawał w Związku Radzieckim pod koniec lat 80. nie jako instytucja, a jako żywy ruch społeczny. Ludzie chcieli odkrywać i ujawniać skrywaną przez dziesięciolecia tragiczną historię represji politycznych w Związku Radzieckim, losy swoich krewnych, rodziców zabitych przez reżim totalitarny. Przez ten cały czas nie wiedzieli, większość z nich nie wiedziała, co się dzieje z ich krewnymi. Odkłamywać zafałszowaną historię. I tak właśnie w ten sposób powstawało pierwsze archiwum represji. Dosłownie ręcznie zapisywano historię represjonowanych. I gdy Związek Radziecki się rozpadł, to memoriał istniał już nie tylko w Moskwie, Petersburgu czy innych miastach rosyjskich, ale również na Białorusi, w Ukrainie, w innych byłych republikach radzieckich, chociaż nie wszędzie przetrwał.
W kontekście obecnej wojny warto powiedzieć, że z ukraińskiego memoriału powstała Charkowska Grupa Obrony Praw Człowieka. Dzisiaj jest najstarszą organizacją obrony praw człowieka w Ukrainie, z którą między innymi współpracujemy. Dlatego Memoriał to nie tylko rosyjska organizacja, jak może się wydawać. W latach 90. Memoriał powstał też w Niemczech. W latach 2000 zaczęły się pojawiać memoriały w innych europejskich krajach, na przykład we Włoszech, Czechach, Belgii, Francji, Szwajcarii, na Litwie. To są organizacje związane z tym pierwotnym memoriałem, wspierające go, które mają wspólną misję z memoriałem, wspólne projekty. W maju 2023 roku organizacje wszystkich memoriałów z 17 krajów połączyły się w Międzynarodową Asocjację Memoriał. A stało się tak, bo w grudniu 2021 roku władze Rosji zlikwidowały prawnie dotychczasowy Międzynarodowy Memoriał. Ania, no a może już powiedz <laughs> coś o naszym polskim memoriale.
A tak, raczej bezprawnie zlikwidowały. Przedstawiamy memoriał w Polsce. I jesteśmy polskim stowarzyszeniem, które należy do Międzynarodowej Asocjacji. Więc mamy wspólną misję, kontynuujemy tę pracę, powiedzmy, na rzecz społeczeństwa obywatelskiego. Gdyby mówić o memoriale w ogóle, to tak w największym skrócie powiedziałabym, że dla memoriału w centrum jego uwagi zawsze jest los człowieka, konkretny, indywidualny los. Więc memoriał przekonuje o wartości ludzkiego życia ponad wszelkimi ideologiami, koncepcjami, religią, państwową, narodową ideologią. Polski memoriał przedstawia memoriał w Polsce, jak sama nazwa wskazuje. Jesteśmy polskim stowarzyszeniem i należymy do Asocjacji Memoriałów, a więc niejako kontynuujemy tę pracę na rzecz społeczeństwa obywatelskiego. Ale dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć o naszym projekcie między innymi o życiu Ukrainek i Ukraińców, którzy przyjechali do Polski po agresji rosyjskiej na Ukrainę. W 2014 roku, ale większość naszych respondentów w 22, po 22, ratując siebie, swoje rodziny przed wojną. Zadaliśmy sobie pytanie, jak im się tutaj żyje? Czy spotykają na swojej drodze życzliwość i pomoc, czy na odwrót spotykają niechęć, hejt, krzywe spojrzenie, brak pomocy?
W tym projekcie nagraliśmy aż 12 ponad 30-minutowych wywiadów wideo z Ukraińcami, które już niebawem zobaczycie na naszym YouTube kanale. Już teraz powstaje film dokumentalny, i w międzyczasie współpracujemy z placówkami naukowo-badawczymi, jak na przykład Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, a Instytut Filologii Wschodniosłowiańskich tego uniwersytetu, z Katedrą Antropologii Uniwersytetu Warszawskiego, które badają temat emigracji i uchodźców. Mamy ekipę w Polskim Memoriale wielonarodową. Wśród naszych członków są Polacy, Rosjanie, Ukraińcy, Białorusini.
A nad tym projektem między innymi pracują dwóch reżyserów, Marieta Zacharian i Włodzimierz Gromów, a także nasi wspaniali operatorzy i montażyści Daria Krotowa i Andrzej Sierkunkin. Producentką jestem ja, Hania Gawina.
No i powiemy, jak się pojawił pomysł tego projektu. Wspominaliśmy z Anią już o HPG, Charkowskiej Grupie Obrony Praw Człowieka, która od 1988 roku zajmuje się obroną praw człowieka w Ukrainie. Ona również jest członkiem Asocjacji Memoriałów i z HPG robimy wspólny projekt Głosy Wojny. Właściwie HPG robi dużo bardzo ważnych rzeczy, między innymi pomaga rodzinom a teraz zabitych w tej wojnie, rodzinom jeńców wojennych, w ogóle Ukraińców więzionych w Federacji Rosyjskiej i na terenach okupowanych. Poszukuje więźniów ukraińskich, zaginionych, śledzi losy uprowadzonych do Federacji Rosyjskiej a dzieci ukraińskich. Właśnie olbrzymiej wagi roboty. Obecnie dokumentuje ukraińskie losy wojenne i współtworzy inicjatywę Trybunał dla Putina. Więc nasi niezwykli właściwie koleżanki i koledzy z HPG wyjeżdżają na tereny deokupowane w Ukrainie i zapisują świadectwa dotyczące rosyjskich zbrodni wojennych. I te głosy wojny, czyli te nagrania wideo, wywiadów ze świadkami zbrodni wojennych, my, czyli Polski Memoriał, tłumaczymy i publikujemy z napisami polskimi również w postaci tekstów w naszych social mediach i na kanale YouTube, na stronie Memoriału Polskiego. I bardzo zachęcamy do obejrzenia i wysłuchania tego, bo to są naprawdę wstrząsające i wzruszające, bardzo ludzkie historie o nieludzkich rzeczach. Ale mamy obowiązek, uważamy, że mamy obowiązek wiedzieć, co się dzieje teraz.
Tak, bardzo zachęcamy do zajrzenia na nasz YouTube i na naszą stronę internetową. Wszystkie linki znajdziecie w opisie do tego podcastu. Mamy już opublikowanych ponad 40 takich wywiadów. Więc, Aniu, jeżeli się nie mylę, to właśnie te głosy wojny zainspirowały nas do tego, żeby kontynuować tą dokumentację, te historie mówione. Tyle, że tu interesują nas historie Ukraińców w Polsce, historie osób, które już wyjechały z Ukrainy i już mieszkają w Polsce ponad 2 lata. Uciekli przed wojną.
Albo i dłużej.
Dłużej, no. Uciekli przed wojną, ratowali życie swoje, swoich dzieci i rodziców. Dla nas tak naprawdę ważnym było to, żeby się dowiedzieć, jak te osoby sobie radzą, jak oni żyją z tym doświadczeniem wojny, Jak się pożegnali ze swoim dotychczasowym normalnym życiem i czy znaleźli to normalne życie tutaj, jaki mają dom teraz, a jaki mieli tam, czy się zmieniły ich przyzwyczajenia, jak sobie radzą i kogo albo co tutaj spotkali.
I naszym założeniem, dodam, było oddanie głosu tym osobom, czyli wysłuchanie ich prawdy. Rozmówca czy badacz też jest tu przezroczysty. On nie sugeruje, nie stawia tezy, ponieważ chcemy zapisać prawdziwe, żywe głosy tych osób. A to oznacza, że wysłuchujemy tu osoby z różnym doświadczeniem, takie, które spotkały rzeczy i dobre, i złe, współczucie i niechęć, i dużo pomocy, i empatię, a z drugiej strony zobojętnienie albo wręcz przemoc psychiczną. Właściwie po co to robimy? No, odpowiedź na to pytanie mi się wydaje oczywista.
I bardzo ważna.
Tak. Dbamy o pamięć, tak jak w ogóle robi to memoriał. Staramy się, żeby głos każdego mógł zostać słyszalny, a los dostrzeżony. O empatię, o różnorodność świata. Wiemy, że obecnie w Polsce mieszka około 1,5 miliona Ukraińców, uchodźców z Ukrainy, wojennych uchodźców z Ukrainy. Wielu z nich zostali zmuszeni do opuszczenia zniszczonych, okupowanych miast, nie mogą wrócić. Oni próbują budować życie tu, ale wielu z nich nadal odczuwa ból i traumę. Jedna z naszych bohaterek, emerytka Larysa z miasta Skadowsk z obwodu chersońskiego, okupowanego, wprost mówi, że zostanę tu do końca wojny. Bardzo chcę wrócić do swego Skadowska, ale nie mam jak. Natomiast nasi koledzy z takich organizacji jak Nigdy Więcej alarmują, że od 1,5 roku co najmniej obserwujemy spadek, gwałtowny spadek solidarności wobec Ukraińców w Polsce. Nigdy Więcej, jak wiecie Państwo, prowadzą brunatną księgę, gdzie odnotowują przejawy ksenofobii w Polsce, mowy nienawiści. I więc oni monitorują tą zmianę nastrojów i postaw społecznych w stosunku do Ukraińców, czyli rozmaite teorie spiskowe, fałszywe informacje podszyte ksenofobią. I to właściwie my słyszymy na co dzień, to weszło do potocznego języka i w tym dużą rolę grają, jak wiemy, media ultraprawicowe, które rozdmuchują tą falę hejtu i dezinformacji. I wedle statystyk na przykład Polskiego Instytutu Ekonomicznego ponad 67% Polaków spotkało się z nieprzychylnymi opiniami na temat ukraińskich uchodźców.
No i to moim zdaniem wpływa oczywiście na poziom izolacji i wyobcowanie tej mniejszości. Zwiększa ich frustrację. Ta frustracja przechodzi później na dzieci, które chodzą do szkół polskich. Trauma się odtwarza, przekazuje się następnym pokoleniom i tak dalej. No i zadaliśmy sobie te pytania. Jakie są długotrwałe skutki tego wielkiego zła, którym jest wojna? I co możemy zrobić z tym? Jak możemy to przezwyciężyć? Aniu, coś powiesz?
Mnie na przykład uderzyły słowa jednej z bohaterek naszego filmu, psycholożki z Krzywego Rogu, Natalii, która opowiada, jak wolontariusze ją zabrali na granicę z Ukrainą i wieźli do jakiegoś pobliskiego polskiego miasta. I ona mówi tak w naszym wywiadzie. Z okna samochodu zobaczyłam młodą kobietę, która po prostu szła ulicą w jakichś swoich sprawach. Patrzyłam na nią i nagle poczułam, że dzieli nas przepaść. Ona nie wie, co to bombardowanie, nie słyszała, jak wyją alarmy, nie widziała spadające bomby, nie ukrywała się w piwnicy, nie zna tego bólu i przerażenia. I moje doświadczenie jest dla niej jakąś niewiarygodną bajeczką. Ona mnie nigdy nie zrozumie. Mieszkamy jak na innych planetach.
No i stąd się wiąże, z tym się wiąże nazwa naszego projektu. Nazwaliśmy projekt Między Innymi, a nazwa ta jest trochę przewrotna, bo nie chcielibyśmy, by te osoby czuły się inne w polskim społeczeństwie.
Ale ci, którzy przyjechali z kraju, gdzie trwa wojna, uciekli z domu, no, metaforycznie i dosłownie pochłoniętego przez ogień, rozstali się z bliskimi w większości przypadków, codziennie martwią się o ich los, jak na przykład moja znajoma Olena, która przyjechała tu z bombardowanego Charkowa z 9-letnim synkiem, a jej starszy syn, 20-latek, jest w Siłach Zbrojnych Ukrainy. I ona układa sobie życie tak, żeby mieć pracę i mieć możliwość jeżdżenia, ciągłego jeżdżenia w Ukrainę, żeby jakoś się zobaczyć ze starszym synem. Spróbujcie wyobrazić sobie życie tej kobiety. Oni czują się inni w porównaniu do ludzi, którzy żyją swoim zwyczajnym życiem, nie potrafią sobie wyobrazić tego koszmaru, który przeżywają osoby z doświadczeniem wojennym.
I oni są inni z jednej strony, ale z drugiej strony to są ludzie tacy jak my. I my właściwie nie chcemy, żeby oni czuli się inni i żeby byli wyobcowani.
Całkowicie się z tobą zgadzam, a my w tym projekcie mówimy właśnie o pomocy tym osobom. Też możemy się czegoś od nich nauczyć. Są to naprawdę bardzo różne osoby, jak to zobaczycie w tych filmach. Na przykład to są psychoterapeuta z Dniepra, studentka Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, która przyjechała tutaj ponad 2 lata temu z Zaporoża wraz z mamą, emerytka, młoda rodzina, aktorka, też psycholożka, człowiek, no, prawdziwy biznesmen, który otworzył w Łodzi zakład samochodowy i sam buduje samochody dla frontu i odwozi je na Ukrainę. Większość z nich jest aktywna, nie siedzi z założonymi rękoma, uczy się, pracuje. Niektórzy <laughs> walczą z frustracją, niektórzy nie. Ich doświadczenie jest w dużym stopniu pouczające, no właśnie też dla nas. Jeden z naszych bohaterów mówi: ten ból będzie z nami, nie zniknie. Całe nasze dotychczasowe życie zostało zrujnowane. Ale ważne, żebyśmy potrafili żyć dalej i znów mogli odczuwać radość, mieli nadzieję i żylibyśmy na nowo.
No i właściwie chcemy, żebyśmy jako społeczeństwo polskie, społeczeństwo różnorodne, składające się z różnych narodowości mieszkających w Polsce, które też pielęgnuje własną pamięć o własnym losie wojennym. I żebyśmy odnaleźli sobie wrażliwość na innych, odnaleźli człowieczeństwo, empatię, żebyśmy pamiętali, że pomaganie ofiarom wojny czyni z nas wspólnotę obywatelską. I o to nam chodzi w tym projekcie i w tym tkwi w ogóle, górnolotnie mówiąc, najgłębsza misja Polskiego Memoriału. Dla nas bardzo ważne jest, żeby te głosy, głosy naszych bohaterek i bohaterów zostały usłyszane. I jeśli my tu słuchamy ich, próbujemy zrozumieć, zastanawiamy się nad ich losem, to oznacza, że uczestniczymy w rozmowie z nimi, że nie jesteśmy obojętni. Każdy, kto tego słucha, niejako współuczestniczy w naszym projekcie, pielęgnuje w sobie wrażliwość na innych. Bo myślimy, że wrażliwość na innych nie jest stanem zastanym, a jest właściwie jak kwiat, który trzeba pielęgnować. Więc
Piękne słowa, Aniu. Miejmy nadzieję, że spodobała wam się ta nasza rozmowa, nasze przedstawienie nowego projektu. Zapraszamy też do słuchania kolejnych podcastów Polskiego Memoriału, między innymi o projekcie Między Innymi. A w następnym odcinku usłyszymy podcast stworzony przez naszą reżyserkę Mariettę Zacharian, która opowie, o czym śnią bohaterowie naszych filmów, o czym śnią tutaj w Polsce, o czym śnili w Ukrainie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Nad podcastem pracowali: pomysł Anna Mirkes-Radziwon. Rozmawiały Anna Gawina i Anna Mirkes-Radziwon. Reżyseria dźwięku Andrzej Sergunkin i Daria Krotowa. Tekst przeczytała Elżbieta Allen. Produkcja Anna Gawina. Projekt Między Innymi został sfinansowany przez Unię Europejską, Rzeczpospolitą Polską, Next Generation EU oraz Krajowy Plan Odbudowy. Dziękujemy wszystkim naszym bohaterom i bohaterkom za zaufanie, szczerość i wsparcie.